Cześć kochani, witajcie na siedlisku Marcinówka. W tym nadchodzącym 2024 roku pragniemy życzyć Wam dużo zdrowia, bo to jest jednak najważniejsze. Szczęścia, miłości, dużo siły, spełnienia marzeń, siły po to, żeby te marzenia spełniać i po prostu, żebyście byli szczęśliwi, żebyście mogli realizować swoje pasje, marzenia, żebyście dalej byli przy nas i czasami podglądali nasze poczynania. Mamy nadzieję, że ten nadchodzący nowy rok będzie dla Was naprawdę pomyślny. Dziękujemy Wam za wszystko, dziękujemy za to, że jesteście z nami i mam nadzieję, że będziemy się widzieć dalej w kolejnym 2024 roku. A teraz, kochani, zapraszam Was na nasz noworoczny film.
To był rok. Kolejne 12 miesięcy na siedlisku Marcinówka za nami. Oj, wiele się działo, wiele zrobiliśmy, wiele nam się udało, no ale oczywiście były też takie kwestie, które udać się nam nie udały. Takie jest życie, trzeba się z tym pogodzić. Te plany po prostu odłożymy na przyszłość. W końcu życie nie kończy się na 2023. Dziś chcielibyśmy Wam opowiedzieć, jak ten rok u nas wyglądał. Przypomnieć, ile dokonaliśmy i przy ilu rzeczach i wydarzeniach nam towarzyszyliście. Za to wszystko oczywiście dziękujemy. A teraz zapraszamy, oglądajcie do końca. Zaczęło się, wiadomo, w styczniu, tak jak każdy rok. Zaczęło się od mojej samotnej wizyty tutaj na siedlisku. Dlaczego samotnej? No dlatego, że początek poprzedniego roku to całkiem spore mrozy, no i wyziębiona, wychłodzona chata, w której trochę nas wtedy nie było. Musiałem przyjechać, napalić w piecu, dogrzać dom przez kilka dni po to, by Ola i maluchy mogły przyjechać i spokojnie w cieple już tutaj przebywać i pomóc w kolejnych pracach. Gdy już wszyscy byliśmy razem, nadszedł czas na pierwsze noworoczne obowiązki w naszym ogrodzie. Bielenie drzew, przycinanie gałęzi, wycinanie malin, hortensji. Wszystko po to, by w nadchodzącym, wtedy jeszcze nadchodzącym sezonie mieć nadzieję na dobre plony owocowe, no i piękne kwiaty. Nie zabrakło też czasu na zabawę. Było tamtej zimy nieco śniegu, znalazły się więc chwile i na sanki, i na lepienie bałwana, i na trochę potarzanie się w śniegu, i na rzucanie śnieżkami, na moc zabawy z naszymi maluchami. Myślę, że i one były wtedy zadowolone i my trochę odpoczęliśmy, spędzając ten czas radośnie z dziećmi. Zadbaliśmy też o nasze ptaki, bo mieliśmy nadzieję, że zrobią porządek z pędrakami, które niestety panoszą się w całkiem sporych ilościach w naszej ziemi, kompostowniku czy po prostu w grządkach. No ale oczywiście nie tylko dlatego. Ptaki po prostu należy dokarmiać zimą, bo wiadomo, tego pokarmu jest znacznie mniej, a któż nie lubi tego pięknego śpiewu, który wiosną nas budzi i kładzie do snu. Naprawdę warto. Zawiesiliśmy więc trochę pokarmu na drzewach, no i z kolejnymi wizytami widzieliśmy, że ubywa go całkiem znacząco. W tym roku oczywiście robimy to samo. A ja w międzyczasie odnowiłem też, odrestaurowałem, no w zasadzie przeprowadziłem taką radykalną metamorfozę pewnej starej szafki PRL. No, z takiego starego rupiecia stworzyłem mebel, który służy nam do dziś. Jednym się podoba bardziej, innym troszkę mniej. Wyrażaliście swoje zdanie w komentarzach. Natomiast my uważamy, że jest naprawdę całkiem fajny, dobrze nam służy, stanął w kuchni, także z tego powodu też jesteśmy zadowoleni. Jak widzicie, zimowy czas też można na coś spożytkować i tamtej zimy powstał właśnie taki mebel. Może i tej coś jeszcze powstanie.
I tak powoli zbliża się wiosna. My zaś musieliśmy intensywniej myśleć o naszym ogrodzie warzywnym. Zasialiśmy pierwsze warzywa: pietruszkę, pora, cebulę, szczypior, paprykę, rzodkiewkę i zaraz po nich paprykę i pomidory. Oczywiście na naszym parapecie. A na samym siedlisku przygotowywaliśmy grządki. Te w ziemi, z którymi dość mocno się namęczyliśmy, i te podniesione. Jednak te w ziemi nie przyniosły zbyt wielkiego plonu. A z tymi grządkami na ruinach, oj, z tym to było dużo pracy. Zeszło nam się chyba kilka weekendów. Usuwaliśmy pokrzywy, przygotowywaliśmy podłoże i zwoziliśmy ziemię. Wszystkie grządki wzniesione powstały z drewna z naszego lasu. W większości z tych suchersów czy wyłomów, które po prostu stworzyły te konstrukcje właśnie pod grządki. I one dały nam dużo lepszy plon. Chociaż i tutaj niestety nie ustrzegliśmy się błędów. Wiemy już, że grządki były na pewno za wysokie. Dodało nam to pracy podczas ich uzupełniania. Wiemy też, że powinniśmy następnym razem położyć jakąś siatkę przeciwko kretom. Ale jak to się mówi, pierwsze śliwki robaczywki. A w naszym przypadku i tak jesteśmy zadowoleni. Grządki z tamtego roku wykorzystamy, a w tym roku zrobimy nowe.
W końcu zrobiliśmy też porządek w lesie. Zaprosiliśmy leśniczego, który doradził nam, które drzewa, w jaki sposób, kiedy, jak dokładnie po prostu stąd usunąć, wyciąć, no żeby zrobić trochę więcej miejsca dla pozostałych, by ten nasz las, by ten cały drzewostan rósł po prostu lepiej. No a przy okazji też, by zrobić miejsce na kolejne drugie piętro lasu, bo tej roślinności w tym niższym piętrze rzeczywiście nam tutaj trochę brakuje. W części lasu te drzewa rosną tak gęsto, rosły w zasadzie, bo teraz już są trochę przerzedzone właśnie, rosły tak gęsto, że nawet mchu pod ściółką brakuje. Poprosiliśmy o pomoc rodzinę i wspólnymi siłami w dwóch turach po kolei drzewo za drzewem wycinaliśmy. Trochę tego było, choć oczywiście byliśmy ograniczeni takim domiarem cechowym. Określona jest ilość drzewa, ilość drewna, którą można pozyskać z lasu. No i właśnie my do tej granicy się prawie zbliżyliśmy. Najpierw przyjeżdżali moi rodzice, później Oli rodzice, no i wycinaliśmy te drzewa, które widzicie teraz za mną. Właśnie tutaj je tak ładnie ułożyliśmy, leśniczy je ocechował. No i cóż, możemy je dzięki temu wykorzystywać na różne konstrukcje. Właśnie z tego drewna powstała huśtawka, z tego drewna też powstawały konstrukcje nad grządkami na ruinach, czy grządki wzniesione. Z tego też drewna chcemy stworzyć w przyszłości ogrodzenie, czy to całego siedliska, czy na początek chociaż tej części warzywnej i sadu. No a pozostałe rzeczy, czy jakieś odpady, które zostają, to co się nie nadaje do wykorzystania, ląduje też na opał, no bo poza takimi właśnie lepszymi drzewami wykorzystujemy też takie wyłomy, czy jakieś uschnięte stare drzewa, które już w zasadzie umarły w tym lesie. No i jak leżą i zawalają drogę, to je po prostu ściągamy, tniemy i w ten sposób pozyskujemy właśnie opał. Dzięki temu mamy darmowe, w zasadzie można tak powiedzieć, prawie darmowe ogrzewanie zimą. W tym roku tę operację przerzedzania lasu chcemy powtórzyć. Jak wiecie i pamiętacie, nasz las został w tej najmłodszej części dość gęsto posadzony. No i później z różnych przyczyn chyba nic z tym nie było robione. Dopiero my w tamtym roku się tym zajęliśmy, dlatego wymaga on regularnych prac. No i w ogóle o las należy regularnie dbać, więc będziemy chcieli też w tym roku część tych drzew wyciąć, po to właśnie, żeby te, które pozostaną, miały więcej oddechu, więcej światła, więcej powietrza, więcej wody i więcej składników odżywczych do tego, by same rosły silniejsze, większe, no i by ten las się wzbogacał też o inną roślinność. Trzymajcie kciuki, żeby nam się udało.
Gdy wiosna była już w pełni, nasze działania nabrały jeszcze większego rozpędu. Wykonaliśmy dla Was wiele testów sprzętu ogrodniczego, między innymi pilarkę stołową, rębak do gałęzi czy wertykulator do trawy. A to wszystko dlatego, że sami tych właśnie sprzętów używamy. Zadbaliśmy też o nasz trawnik. Przeprowadziliśmy wspomnianą wcześniej wertykulację i w wyniku tego wyciągnęliśmy wiele starej trawy, zeschłych kawałków roślin i liści, dzięki czemu korzenie trawy zyskały dostęp do wody i do różnych składników odżywczych. Wiemy, że ten proces trzeba regularnie powtarzać, więc w tym roku również szykujemy się na to pracochłonne zadanie. Zadbaliśmy też o nasze rabaty kwiatowe, a wiadomo, pielenia nigdy dość. Trzeba było pousuwać stare, zeschnięte elementy po to, żeby rośliny mogły na nowo odżyć swoim życiem.
Ten rok przyniósł nam też rozwój i rozbudowę siedliska o nowe rośliny i uprawy. Posadziliśmy 15 krzaków borówki amerykańskiej, nowych krzaków i liczymy, że już w tym roku przyniosą nam plon owocowy. W tamtym roku ta borówka miała już dopiero 3 lata, w tym ma już 4, czyli taki wiek, w którym już może owocować. Miała dużo czasu na to, żeby się ukorzenić. No i cóż, no przychodzi czas na to, żeby zacząć czerpać plony. Liczymy, że latem będzie co poskubać z krzaczka. Otrzymaliśmy też tunel foliowy, w którym uprawialiśmy przede wszystkim pomidory, też trochę papryki. No i musimy przyznać, że efekty były naprawdę dobre. Cieszymy się, że mogliśmy z niego korzystać. W tym roku znajdzie on swoje nowe miejsce, a tam gdzie stał, no cóż, powstaną oczywiście kolejne grządki podwyższone, ale to dopiero chyba na wiosnę. Wiosną i latem cały czas ulepszaliśmy nasze gospodarstwo. Działo się wiele i wiele zostało zrobione. Dopracowaliśmy grządki na ruinach i wzbogaciliśmy je o konkretne podpory. Dzięki temu pomidory i papryka mogły swobodnie rosnąć, nie łamały się, nie wyginały, wszystko trzymało się ok. Nie straszne były też żadne wiatry i wichury. No, jedyne co tam im zaszkodziło, to ta nieszczęsna zaraza ziemniaczana, ale o tym to trochę później. Zakupiliśmy też duże zbiorniki na wodę, no i położyliśmy nawodnienie kropelkowe. Wszystko po to, by jakoś zniwelować skutki suszy, która dotknęła nas w tamtym roku. No, troszeczkę się udało, jakiś plon był, no ale niestety susza i tak dała się we znaki. No i ten plon owocowy, plon warzywny był znacząco mniejszy. Sporo rzeczy nam przez to nie urosło. Musimy wyciągnąć wnioski, no i w tym roku zadbać o tę kwestię jeszcze lepiej. Nie zapomnieliśmy też o dzieciach i o tym, co im potrzebne jest do zabawy. Nasz plac zabaw wzbogacił się o nowe urządzenia, o nowe takie konstrukcje do zabawy. Mamy nową piaskownicę, mamy nową huśtawkę, którą zrobiliśmy wspólnie rodzinnymi siłami. Najpierw musieliśmy pozyskać drewno z lasu, później te belki pociąć, okorować, poskręcać, poskładać. No i jest, stoi, można korzystać z tej wspaniałej huśtawki. No i muszę Wam powiedzieć, że służy ona w zasadzie cały rok, bo nawet teraz widzicie, jaką mamy zimę, po śniegu w zasadzie nie ma już śladu. Nawet teraz można się na niej huśtać i dzieciaki w tych ostatnich dniach trochę z niej sobie pokorzystały. Zmianie uległa też nasza stara ławka. Tak, w końcu ją odnowiliśmy. Wielu z Was dopominało się tego w komentarzach przez bodajże chyba półtora roku. Trochę musiała ta ławka poczekać, no ale w końcu przestała straszyć. Te stare, rozpadające się deski zostały usunięte, zastąpiliśmy je nowymi, nowymi śrubami, wszystko wzmocniliśmy. No i można w spokoju sobie usiąść, pobujać się ewentualnie. No i cóż, no i teraz tak naprawdę została tam tylko wymiana konstrukcji. Konstrukcji, która jest jeszcze dobra, bez obaw można tam sobie siadać, natomiast docelowo i tak chcemy ją wymienić, także może w tym, a może w przyszłym roku i to nastąpi. Drewno z naszego lasu jest już przygotowane, także tutaj nie ma problemu, materiał jest. No i wreszcie, w końcu na nasze siedlisko dotarła też cywilizacja XXI wieku. Mamy internet światłowodowy. Uwierzcie, to dla nas naprawdę spora rewolucja, dlatego że posiadanie tego internetu tutaj na wsi, choć mogłoby się wydawać niepotrzebne, to jest nam bardzo potrzebne. To właśnie dzięki niemu możemy publikować i wrzucać nasze filmy na kanał, nawet stąd, nie wyjeżdżając, nie wracając do Warszawy, dzięki czemu możecie te treści oglądać też trochę bardziej regularnie. No a poza tym przydaje się też w takim codziennym życiu, no i w jakimś takim oglądzie tutaj sytuacyjnym na siedlisko. Dla nas to naprawdę duża zmiana i duże ułatwienie.
I tak mijały kolejne miesiące, aż przyszedł czas na zbiory. Wspaniale było jeść własne pomidory, paprykę czy pietruszkę. Pory zbieramy do dziś. Wspaniale udała nam się też fasolka szparagowa, groszek cukrowy czy buraki. Choć te ostatnie mogły urosnąć trochę większe. Spróbowaliśmy nawet własnego bobu, chociaż było go naprawdę niewiele. Ale hitem okazała się rzepa, która jest bardzo trudno dostępna w sklepach czy też na bazarkach. Tym większym atutem jest to, że możemy ją uprawiać sami. My rzepę wykorzystujemy do piklowania w stylu libańskim, właśnie w burakach. Gwarantujemy Wam, że jest to naprawdę pyszny dodatek do potraw. Królem upraw był oczywiście pomidor, jak to bywa w Polsce.
Mieliśmy go bardzo dużo, ponieważ krzaczków nam nie brakowało. Zasadziliśmy go w różnych miejscach. Zebraliśmy ich naprawdę wiele. Wiele z nich też przerobiliśmy na przeciery czy pasaty. Najedliśmy się tyle pomidorów, że chyba nam jeszcze ich nie brakuje zimą. Nie obyło się jednak bez strat spowodowanych suszą czy zarazą ziemniaczaną. W tym roku będziemy musieli pomyśleć o jakimś zabezpieczeniu. Udała nam się też papryka i tu na pewno nasze doświadczenia ogrodnicze będziemy kontynuować. Jesteśmy naprawdę zadowoleni z naszego ogrodu warzywnego. Przyniósł nam naprawdę dużo satysfakcji, ale i też dużo regularnej pracy.
Jak co roku uczestniczyliśmy też w gminno-parafialnych dożynkach, które przyniosły nam wiele radości, uśmiechu, zabawy, no i takiego poczucia wspólnoty z sąsiadami. To naprawdę fantastyczne wydarzenie. Ale jak dożynki, to już prawie jesień, a jak prawie jesień, to ostatni dzwonek na to, żeby zadbać o opał na zimę. My akurat tej zimy korzystamy jeszcze z opału przygotowanego w latach poprzednich, czy to przez nas, czy to przez poprzednich właścicieli tego siedliska. No ale jak wiecie, drewno potrzebuje trochę czasu, żeby wyschnąć, więc trzeba sukcesywnie przygotowywać ten opał co roku. Nie można sobie odpuścić na zasadzie, o, mam jeszcze tak dużo, to sobie go zostawię, odpocznę, poleniuchuję w tym roku. Nie, nie, nie. Trzeba dbać o to cały czas. Dlatego i my każdą chwilę, czy jakieś właśnie też odpadki drewniane wykorzystujemy po to, by ten opał zbierać. Często to drewno jest, wiadomo, no, świeże i mokre, więc odkładamy po to, by odleżało odpowiedni czas. No i potem możemy cieszyć się właśnie suchym opałem zimą i nie martwić o to, czy będzie w domu ciepło, czy nie.
Pokazaliśmy Wam też porządki w naszej piwnicy, garażu oraz drewutni. Dzięki temu mogliście lepiej zobaczyć, jak te pomieszczenia wyglądają i jakie skarby kryją. Niektóre rzeczy nawet nas zaskoczyły.
Niestety los nas też nie oszczędzał. A to zerwało nam dach z budynku gospodarczego, a to wiatr złamał naszą starą, piękną wierzbę. W tym roku czeka nas praca z tym dachem. Jest już stary i trochę dziurawy, niestety przecieka, a szkoda by było, żeby drewno, które zebraliśmy do opału, po prostu mokło. Były też jednak dobre chwile. Udało nam się posadzić nasz wymarzony sad owocowy. Zdążyliśmy go zabezpieczyć, opalikować i teraz liczymy na to, że wszystko się przyjmie i będzie ładnie rosło.
Sporo zmieniło się też na takim, nazwijmy to, naszym zapleczu. Cały czas staramy się rozwijać i tworzyć dla Was coraz lepsze, ciekawsze filmy. Czasami nam się to udaje, czasami no, niestety bywa nieco inaczej i nie odbieracie tych treści tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Cały czas się uczymy i chcemy rozwijać. Cały czas sprawdzamy też nowe rzeczy. Chcemy, by to nagrywanie się nam nie znudziło, nie zmęczyło i dalej dawało przyjemność i satysfakcję. W tym roku trochę rozbudowaliśmy naszą bazę sprzętową. Dokupiliśmy nowy obiektyw, filtry, mikrofony czy drona. Dzięki temu możecie oglądać ujęcia z nowej, zupełnie innej perspektywy. Możecie też oglądać te filmy w lepszej jakości, no i lepiej je słyszeć. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie naszych patronów. Serdecznie za to dziękujemy. Mamy nadzieję, że te zmiany się Wam podobają, że widzicie nasz rozwój. Dziękujemy, że jesteście i prosimy o więcej. Przed nami w końcu cały nowy rok, a w nim być może kolejne zmiany. Ale o tym, jak one będą wyglądały, czy w ogóle nastąpią, przekonamy się w przyszłości. Jeszcze raz życzymy Wam wszystkiego najlepszego w tym 2024 roku. Oby nie był gorszy niż poprzedni, przyniósł dużo szczęścia, radości i pomyślności. Nie zapomnijcie, by obejrzeć nasz ostatni film, w którym zobaczycie, jak ten zimowy czas wygląda na siedlisku Marcinówka. Znajdziecie go oczywiście tutaj. A my mówimy Wam już do zobaczenia. Pa, pa!